Posłuchaj uważnie. Przyjechaliśmy po Simóna Lago. Masz dwie opcje. Możesz nam go wydać albo odmówić. Wtedy zabierzemy go siłą. Masz minutę. Odmawiam.
No es una fuga.
To nie ucieczka. A niby co? Jeśli dożyję jutra, gdy przyjedzie sędzia,
Si mañana sigo vivo, cuando llegue el juez, sería algo así como
będę jak dżin z lampy.
el genio de la lámpara.
Nie jest zwykłym zabójcą, jest bardzo inteligentny. Czyli teraz nas potrzebujecie. Dlaczego wysłali całą armię? Gdzie moja córka? Kończy nam się czas.